Witam, z tej strony Miki kropka P L. Dzisiaj wam pokażę kolejny odcinek serii FIFA Mobile. I tak jest, dzisiaj, no właśnie, rozpoczynamy okres Team of the Season, ostatni poważny event w grze oczywiście. Będą jeszcze eventy takie jak Treasure Hunt, Treasure Hunt, Hunt oraz na przykład y, event y, Retro Stars, jak na przykład też event Preseason, ale to na wszelki wypadek e, wam powiem Totsy. Startują Totsy, będą trwały czterdzieści dziewięć dni, a tutaj mamy quest jakieś i mamy jakąś paczuszkę, więc ja się z wami za chwilę, ja do was za chwilę wrócę. Teraz zobaczycie intro. Dobra, mam nadzieję, że się intro podobało. I dobra, tutaj otrzymujemy za codzienną paczuszkę Tots tokeny i Tots login po coś tam, no i tak. E, tutaj mamy to samo mniej więcej e, co w e, Fifie, no, w Fifie Mobile w Tots w Team of the Year, ale mamy tutaj zdecydowanie zmienione, bo tak. Daily Warm-upy, no musimy zagrać oczywiście w questach. E, Daily Warm-upy, przynajmniej no trzy mecze, musimy skill game'y. Musimy zagrać dwa mecze w Tots Special, e, żeby odebrać no dwadzieścia pass shardów, tutaj dwadzieścia, tutaj dwadzieścia, tutaj musimy też ukończyć mecz w sezonach, to jest dwadzieścia. E, wygrać w Division Rivals jeden mecz, to otrzymujemy pass shardy i Gold plus Player i musimy wydać coinsy trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. E, będziemy mieli za to pass shardy, a także komonki. Za to wszystko otrzymujemy e, to pass shardy, no bardzo ciekawe. E, no i tak, no i ogółem, jeżeli nie jesteście subskrybentem tego kanału, to zasubskrybujcie kanał. Jeżeli wbijemy trzy lajki, trzy lajki pod tym filmem, to robię maraton przez cały okres Team of the Season. Ma-, robię maraton. Wbijecie? Zobaczymy. Ale oczywiście teraz e, przejdziemy sobie do wisienki na torcie, czyli do toców. Nie, nie przejdziemy sobie do toców, przejdziemy sobie na chwilę do mojego składu. E, w końcu mam wolne monety, więc sobie e, dałem tutaj Messiego. Ostatecznie Gerrard wleciał. E, bo właśnie, przepraszam Was, jeżeli oglądacie odcinek z odbierania nagród e, z... Właśnie chyba się skończył przesyłać na YouTube'a e, z odbierania nagród ze Spring Break, no to bardzo Was przepraszam, że się głos nie nagrał, ale e, coś mi się tak stało. E, dopiero gdy to oglądałem, już montowałem wszystko, no to ostatecznie mi się okazało, że no niestety, ale no coś się stało. No oczywiście tutaj... Oj, kolega coś tam wysłał, ale tak ogółem e, Messiego tutaj wsadziłem. Na razie taki Messi jest ok. E, ma bardzo, ma sp- nowego specjalnego, ma nowy specjalny taki trik Ronaldo Chopa. Mieć Messiego i Ronaldo to jest normalnie fantastico. E, I tak naprawdę jestem na ostatniej prostej z e, ikonami, tylko gdy to powiedziałem, teraz mi się przypomniało, że nie zagrałem skill game'ów i mi to siedemdziesiąt punktów przyleci. Dobra, Mane też tutaj wsadziłem, chłop normalnie jest fantastyczny, więc tak naprawdę ta drużyna do toców, do może końca toców się nie zmieni. Przejdźmy sobie teraz najpierw do Tots Passa, bo mamy, mieliśmy to typ pas, Tots Pass teraz mamy. czterdzieści dziewięć dni będzie trwało Tots, no i tak. Tutaj wita nas Mbappe. I co tam mamy zrobić, panie Mbappe? Oczywiście musimy kupić Tots Passa, jeżeli chcemy mieć lepsze nagrody, ale powiem szczerze, tutaj jest fantastycznie na razie, bo tak, e, odbieramy sobie coinsy, treningi, Tots tickety, community pointy, e, Tots tokeny, Premier League pointy, La Liga, e, Bundesliga, Serie, ale ta Bundesliga mi się tak podoba, serio. E, Ligue jeden e, i nie, i Ultimate, Ultimate, no Community Pass ogółem zobaczymy. W Community Passie chyba będziemy musieli kupić ten Community Pass, e, żebyśmy coś zrobili, ale jeszcze zobaczymy. No ja tak naprawdę nagrałem świeżo ten event, jeszcze nic nie patrzałem. I dobra, a nie tutaj, ojeju, tutaj są meczyki. Tutaj są meczyki. I tak, pierwszy meczyk mamy no łatwy, później ok. A nie, to nam się codziennie to resetuje, no odświeża. E, otrzymujemy dwieście tego i jeżeli jesteśmy tutaj, no to otrzymujemy ok. No to jutro będzie to, pojutrze to, później to, to.
To i będziemy mieli E P, E F L Starter. Yy, Helika mamy, mamy Helika, mamy polski akcent z kaptenem, fantastycznie. Ładnie te, ładnie te tocy wyglądają, no mamy Tuneja, Króla Sara, Pukkiego, Hughesa, Powella, Aronsa, Guehiego, Guehiego, Dronelewa i Helika. Yy, I jeżeli zagramy sobie tutaj to, to nam się odświeży w środę. No i mamy oczywiście jeszcze skill boost, skill boosty. No fantastycznie. No i tak, teraz się zorientowałem nad tym, że będziemy musieli, będzie trzeba, jeżeli chcemy odblokować ten Community Pass i inne pasy, no to na przykład teraz też Harveya Barnesa, no to musimy kupić e, Community Passa. No niestety tutaj nie mam tyle FIFA Pointsów, jestem oczywiście free to play, a to są takie nagrody, że jeżeli nie mamy, no to Community Passa, no to dostajemy tylko sto pięćdziesiąt tysięcy, no i ewentualnie jak będziemy mieli tego Community Passa, no to tam się to yy, będzie mnożyło razy dwa. No ale powiem tak, powiem tak, jest na razie ok. Jest według mnie na razie ok. Oczywiście przyszła liga to będzie Premier League. Więc dobra, teraz przechodzimy do wisienki na torcie, czyli do omawiania eventu Team of the Season i mamy to jakiegoś toca, mamy S B C i dobra, mamy też, najpierw zaczniemy sobie od energii. osiemnaście energii. Jeżeli chcemy coś więcej zrobić, no to musimy obejrzeć reklamy. I oczywiście chcę pooglądać te reklamy, więc będę teraz oglądał. No, powiem wam szczerze, na początku mi się wydawało, że okej, okej, takie niby nic, ale powiem wam szczerze, znalazłem jeden błąd w Tots Passie. W ogóle te pasy, serio. Ja mam nadzieję, że zostaną usunięte, ale zobaczcie, tutaj Tots Bonus Reward mamy. No tutaj Tots Bonus Reward. <gasps> Oj!
Oj. Dobra, e, tutaj musimy zakupić, właśnie mamy ofertę za Tots Passa, Fantastico, e, Community Passa, no i to tutaj będziemy grali codzienne mecze Fantastico, ale dobra. Dobra, jest fantastycznie. E, ewentualnie możemy trafić coś z tego, no kurczę. Jeżeli by był taki toc, toty, ojejcie, byłoby fantastico, więc dobra. Ja oglądam nadal reklamę, no i, no i jak ja wszystkie zrobię, no to wszystkie obejrzę, no to się z wami znowu połączę. Dobra, obejrzane. E, jeszcze w razie czego mamy Tots Energy. dwanaście Tots Energy za trzydzieści siedem tysięcy, za trzydzieści siedem i pół tysiąca yy, coinsów. Yy, mamy na to siedem dni, yy, osiem musimy kupić. No i ostatecznie, no to to jest bardzo fajne, no bo kurczę. Yy, tutaj jest tak. Yy, nie ma limitu, więc no możemy sobie co tydzień ostatecznie możemy sobie co tydzień yy, kupić ten. Możemy sobie wykupić na jeden tydzień, no i po prostu sobie grać. Ja sobie chyba wykupię, tak mi się wydaje. Ale ostatecznie, no to to może być bardzo fajne, no bo tak, mamy bardzo łatwe treningi, więc okej. Mamy oczywiście tutaj kamienie milowe jak ekstra tokeny, musimy wydać Tots Energy na granie w skill game'y i, i musimy wydać Tots Energy na, no to musimy, czyli prawdopodobnie no to wszystkie coinsy na razie wydam na to. I to będzie najrozsądniej. No i dobra, tutaj dostaniemy Tots tokeny, które będziemy wy-, no, wykorzystywali na rezerwy, a Tots tickety jeszcze nie wiem. I dobra, no i tutaj mamy coś community special. A, dobra. E, bo to jest takie coś, no i dobra, bo to jest to samo co z Karnibala. E, to jest mniej więcej to samo co z Karnibala, czyli e, wiecie, tutaj gramy sobie w Tutaj gramy sobie w y, ogółem takie meczyki. E, No i jak od, no i tutaj lądujemy w takiej jednej tabeli. No i otrzymujemy za to community logo. No ja chcę być. Oj, no w, re, w top trzy bardzo rewards. No powiem szczerze, jak będę w top trójce, chyba będę bardzo zadowolony, ale nie chcę celować tak wysoko. Jeżeli będę e, przynajmniej dwadzieścia pięć albo dziesięć procent, będę zadowolony. Oczywiście są tutaj te to startery, no to community logo. To są tutaj też osiem piątki, jak też Olise, Clark Harris, Honeyman, White, Grant, Burger, Erder, McGeady, Tozer, Malin, Ricardo Santos in J. To jest tyle. I tak, e, i nagrody. Tutaj oczywiście są community pointy, e, no, skill boosty, coinsy, zawodnik, to tickety, to tokeny, epiki są, rank upy i jest Buendia. No, bardzo fajny zawodnik. Nie wiem, no, ja go prawdopodobnie nie zrobię, no bo ile tam dostaniemy community score? Czekaj, nie. Nie, bo ja się w ogóle pogubiłem. Musimy odebrać. Gdzie się tutaj odbiera? No, tak. A. No to tak teoretycznie y, opłacałoby się według mnie bardzo. Y, według, no, jeżeli nie chcę tryhardować, a nie w V S tak, a nie w head, no to zagrajmy, no to zagraj sobie na e, ten, na Norwich. Ewentualnie, no dostaniesz troszeczkę gorsze nagrodę, ale chyba do tych to community pointów dojdziesz. No wydaje mi się, że ten będzie, no mamy tutaj codzienne reklamy, no i co tydzień mamy to. Okej. Dobra. I teraz przejdziemy sobie do najlepszej rzeczy, czyli do S B C. Jest Tanguy Ndombele. Jest Tanguy Ndombele. Ale tyle trzeba się na niego namęczyć, że ja go nie robię. Ja go zdecydowanie nie robię. No, Community Tots Player sześć Dig maksimum i sześć zawodników maksimum. No nie. No nie, no. Ja rozumiem, ale nie.
Ja będę sobie coś tak zbierał, no bo on ma box to boxa, to jest fajny zawodnik. Ale ja na moj, ja na tej, ewentualnie jakby byłby fajny zawodnik później, no to ja bym go zrobił. No oczywiście tutaj e, jest też I F, I F L e, starter. Tutaj już troszeczkę e, no, my, łagodniejsze te wymagania, ale nie. No ewentualnie musieliby to tak spaść w dół, żeby ten Ndombele, no, był ok. Był ok, no nie wiem, może go zrobię, ale chyba nie, chyba nie. Oczywiście, oj. Oj. Oj, no i niestety właśnie z tym eventem odchodzi pewna nadzieja, bo Common Rank Upy odeszły. Nie ma już ich w S B C. Niestety. E, no, powiem szczerze. O, e, S B C obóz co? Porypało ich zdecydowanie. Nie robię niczego, nie robię niczego z tej zakładki Mine. Ich porypało oczywiście. E, odbierzemy sobie dzisiaj za to loginy bonuski, bonus. No kurczę, gdyby był taki toc, to ty. Byłoby fajnie. Teraz przejdźmy sobie na rezerwy. No i nas witam Mbappé. Serdecznie się ma i Kylian. Powiedz mi, co tam możesz zrobić e, dla dobra Fify. Oj, nie zatrzymałem, sorry wielkie. E, może się to wytnie, ale dobra. E, I dobra, dobra. Dobra. Dobra, tutaj wiemy, że e, przyszł, no to tutaj są przyszłe ligi i dobra. E, jedno wiemy, Zieliński jest dziewięć osiem overalla, jest też Mukiele, Ilmas, Goldson, Daka, Alex Remiro, Edward, Max Armstrong. E, I tak jest, jak wydamy e, z tysiąc community e, point rezerwy, re, reserve, czekaj, a, no to e, otrzymujemy Ilicicza e, i jeżeli wydamy pięćset tych tots ticketów, no to odbierzemy, no tych pointów, no to odbierzemy sobie tots ticket. Ja sobie będę zbierał na Premier League, no bo jak ktoś będzie fajny, no to jednak fajny design, może być coś cool. Więc dobra, teraz sobie przejdźmy do community. No i zdecydowanie, no tak, Boże.
Tak. E, więc najpierw sobie przejdźmy. Jeżeli wydamy no, na, do tych e, milestones, to tak, extra ticket. Jeżeli e, od, wydamy pięćset, no cztery tysiące punktów, no to otrzymamy pięćset T O T S ticketów. Jeżeli wydamy jedenaście tysięcy community pointsów, to otrzymamy Overmarsa ze speedem. Fajny nawet. A jeżeli wydamy trzydzieści osiem tysięcy, no to otrzymujemy Carlosa Alberto. No niesamowite. Ja będę przede wszystkim chyba polował na to, na te, no te, no na te pointy community niby, ale ja będę celował na Premier League. No i ogólnie co tutaj mamy? E, coinsy, to, to, boosty, to, tokeny, tutaj mamy pierwszych zawodników Tagliafico, a także Correa. E, drudzy zawodnicy to, to no też tutaj mamy osiem pięć rezerwowego, tutaj mamy elitkę, tutaj już osiem pięć rezerwowego, tutaj elitki dwie, e, tutaj elitkę jedną star- i dobra, co tutaj dokładnie mamy? Mamy tak. E, tutaj no to drudzy zawodnicy to są, to, to są Kin, a także Areola. Areol, Boże kochane, ale on ma dokokszone staty, staty. No i kolejni to to są Valverde i Bailey. Następnie to to są oczywiście Aaron Wan-Bissaka, a także Federico Chiesa. No i tacy ostatni to to są Nku, Nku, Nkunku i Zapata. A na samym końcu jest David Alaba. No niesamowite. Ciekawe, czy się jego będzie dało zrobić free to play. No, on daje teoretycznie najwięcej tych pointów. Ale jednak chyba warto byłoby go robić. No ale ogólnie tu najpierw sobie też zobaczmy, bo tutaj też są oferty. Jeżeli chcecie od razu wydawać no, te community pointy, no, no, no to musicie na dwadzieścia pięć, no to musicie wydać dwadzieścia pięć ticketów, tutaj za dwieście pięćdziesiąt musicie wydać dwieście pięćdziesiąt, ale ja wam bardzo to pole-, polecam to. Niby dwa tysiące, czyli tak naprawdę się to w ogóle nie opłaca, ale taki boost zbiera-, ze zbierania tych ticketów, e, wiecie, zbieracie te tikety, no i teoretycznie chcecie jeszcze tak poczekać, poczekać tutaj w razie czego nie ma żadnego limitu, więc możecie sobie otwierać, otwierać. Ja bym bardzo poczekał na koniec tego eventu, na już po koniec, koniec przed Ultimate'ami, czy to z Ultimate, no i odebrać sobie może community pointy.
Te osiemdziesiąt ja bym był... Według mnie to byłoby ok. No i okej, tutaj tak naprawdę zawodnicy są nawet dobrzy. Oczywiście jest Aaron Wan-Bissaka, ale dobra, najpierw sobie zobaczmy e, Ultimate Pointy. Jeżeli chcecie odebrać zawodnika od dziewięć cztery, no to dostaniecie tylko dwadzieścia. dziewięć sześć to jest piętnaście więcej. E, osiemdziesiąt no, e, punktów Ultimate. osiemdziesiąt pięć punktów jest już na zawodniku dziewięć siedem. E, na zawodniku dziewięć dziewięć to, to jest sto trzydzieści pięć punktów Ultimate. sto osiemdziesiąt jest na zawodniku sto overalla. No ten Nkunku, chociaż nie, ogółem bardzo mi się podoba Alaba. Nie dość, że chłop ma i takie normalnie niesamowite, no to jeszcze dziesięć tych rank upów, a on daje właśnie dwieście pięćdziesiąt y, tych Ultimate Pointów. I dobra, no i teraz przejdźmy sobie do Ultimate'a. Oczywiście tutaj jeszcze nikogo nie ma. E, tak, Hidden Reward, no tutaj co to będzie, no i tutaj tak. To starter. Jeżeli chce, chcielibyśmy odebrać starterka sto dwa overalla, musielibyśmy wydać czterysta tych punktów. czterysta. sto pięćdziesiąt tylko na tego zawodnika. No teoretycznie jakbyś odebrał Alabę, no to no, albo zawodnika sto jeden, to nie no, świetnie. Fajnie, tylko jest taki jeden problem. On daje ci tylko dwieście pięćdziesiąt. Mi się wydaje, że to, że będziemy mieli jeszcze ewentualnie... Tak! Będziemy przecież mieli. Będziemy przecież mieli jeszcze wiele szans, bo ten. Przejdźmy sobie do Tots Passa. No tutaj przecież jeszcze w Tots Passie będziemy mieli oczywiście, oczywista oczywistość, będziemy mieli jeszcze na samym, samym końcu będziemy mieli Ultimate Pointy. No i to nam wszystko sumuje razem, pewnie będziemy jeszcze e, to wszystko na spokojnie. Jeżeli będziemy grali co ty, codziennie, nie odpuścimy sobie żadnego dnia, zdecydowanie będziemy mieli najlepszą tą nagrodę. Ja bym był bardzo zadowolony. Nie wiem jak wy, ale dobra, teraz otworzymy sobie ostatnią, pierwszą paczuszkę w tym evencie, ale ostatnią, pierwszą i jednocześnie ostatnią paczuszkę Tots. Jeżeli tutaj będzie coś dobrego, no to będzie fantastycznie. Końce nie przeskoczyły, będzie to moja pierwsza paczka. I to będzie Ilicic, fantastycznie. E, trafiamy, no teraz nic nie wartego zawodnika, ale może nam się ewentualnie przydać. No i dostaniemy jeszcze Do T O C, do Community Special dostaniemy jeszcze oczywiście e, tutaj. Ale no jeszcze będę musiał sobie kupić kilku osiemdziesiąt I F L point, no, bo ten. Będę musiał sobie kupić osiem, osiem, no sześć, osiem, nie, sześć toców Community i osiem C F L, no nie wiem. No, odblokuje nam się to po tysiącu zbieranych tych punktów. No, oczywiście największy hype to będzie na Ultimate, gdzie każdy będzie grał na sto, na sto dziesięć procent. Ale ja też będę chciał grać no, w head to head, ani w O S tak nie zagram, ale kurczę, no chociaż do tej nagrody, no na pewno jak już będę przy tysiąc, tysiąc, gdy odblokuję już magiczną, magiczne tysiąc, no to to pa-, poczekajcie, hop, pięćset, tysiąc, no to będę już na I F L Reserve. Będę chciał spróbować do ewentualnie dwóch tysięcy, no czterech tysięcy, chociaż tysiąc i będę zadowolony. Jak będę miał tysiąc, będę bardzo zadowolony. No ale cóż, odblokowaliśmy już tak naprawdę wszystko. No oczywiście Błędy na free to playu chyba się nie da zrobić. To samo co z Baggio. Czyżego, no niby chcieliśmy go zrobić, ale niby się nie dało. Przejdźmy jeszcze do sklepu. E, może coś tam będzie w sklepie dobrego, wartego uwagi. E, no i tak jest, tak jest. Mamy jakieś oferty za gemy. E, oj, bardzo fajna oferta. Bardzo fajne oferty tutaj są w sklepie. E, w końcu coś dali, ale powiem wam szczerze, nie otwierajcie tego. Nie otwierajcie tego, bo oni was chcą wydrz-, wydrzeć z was. Chcą te gemy, ale na najlepsze ligi, no to właśnie. Właśnie, więc ja wam tego na razie nie polecam otwierać. Jeżeli otworzyliście, jesteście głupi, ale pewnie ja, kiedy ja to mówię, no to też jestem głupi. Ale powiem wam szczerze, nie otwierajcie tego. Będziecie mieli coś lepszego. Wdacie sobie na morze.
Ofertę z tocami. Nie wiadomo, nie wiadomo. Dużo rzeczy się może przydarzyć, więc dobrze. E, ja się z wami na razie żegnam. Żegnam się z wami w nastroju. dwudziestominutowy odcinek jest to, co mówione, ale przede wszystkim muszę jeszcze zobaczyć, ile mi tam brakuje w V I P-ie. Niedużo. E, Za dwa czy trzy dni, nie, za cztery dni, nie więcej, na pewno odbiorę sobie V I P rank jedenastkę, no i będę miał już prawie pięć tysięcy gemów, więc właśnie te gemy będę chciał oszczędzać przede wszystkim na Ultimate. No ale cóż, napiszcie w komentarzu, jeżeli, jeżeli oglądacie moje filmiki, napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten event Team of the Season. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli wam się nie podoba, napiszcie w komentarzu. E, pamiętajcie, trzy łapki w górę pod tym filmikiem równa się od jutra, od następnego dnia, kiedy wbijecie te trzy łapki. E, maraton do końca, prawdopodobnie do końca totsów, więc do końca totsów, więc ja się z wami żegnam i cześć!